Witajcie, z tej strony BandanaTrader. Dzisiaj będzie trochę inny odcinek. Chciałbym opowiedzieć Wam trochę o tym, jak wygląda życie w Szwajcarii. Najpierw krótkie wprowadzenie. Otóż wyjechałem do Szwajcarii niecały rok temu w celu edukacyjnym. Chciałem studiować informatykę na studiach magisterskich i dostałem się na Uniwersytet w Lugano. Nie jest to wprawdzie topowa szwajcarska uczelnia. Szwajcaria ma dość dużo bardzo dobrych uczelni. Powiedzmy, że jest to druga liga. Natomiast w rankingach międzynarodowych wciąż wypada wysoko i moim zdaniem poziom jest całkiem niezły, a nawet bardzo dobry. Co mogę powiedzieć o studiach? Otóż mój kierunek nazywa się Informatyka i Zarządzanie. Są to dwuletnie studia magisterskie. Idealnie wpisują się w moje potrzeby i dotychczasową ścieżkę edukacyjną. Posiadam licencjat z zarządzania, ukończony nawet z wynikiem bardzo dobrym, mogę się pochwalić. Studiowałem też przez dwa lata finanse i rachunkowość na licencjacie na Akademii Leona Koźmińskiego. Nie ukończyłem wprawdzie tego drugiego kierunku, bo zdecydowałem skupić się na pracy zawodowej jako analityk danych w firmie doradczej działającej w branży doradztwa strategicznego. Natomiast jako osoba, która nie studiowała nigdy nic ścisłego, nie zaakceptowano mnie na uniwersytetach, na innych uniwersytetach szwajcarskich. Wymagały one licencjatu związanego z czymś bliskim informatyki, czymś ścisłym, na przykład matematyka, fizyka, statystyka, metody ilościowe, ekonometria czy inżynieria elektryczna, elektroniczna. Uniwersytet w Lugano natomiast stworzył jakiś czas temu kierunek specjalnie dla osób takich jak ja, z licencjatem niezwiązanym z naukami ścisłymi, które chcą nauczyć się informatyki na dobrym poziomie. Można powiedzieć, że program studiów jest bardzo zbliżony do licencjatu z informatyki. Jak wygląda poziom studiów? Mimo iż jest to uczelnia, jak wspomniałem, drugoligowa jak na Szwajcarię, to poziom jest wysoki i właściwie uczyć trzeba się cały czas, na okrągło. Zostaje czas na sen, ale niezbyt wiele na inne zajęcia. Zrezygnowałem z nauki dodatkowego języka, chciałem uczyć się dodatkowo języka włoskiego i niemieckiego. Uczelnia zapewnia takie zajęcia bezpłatnie. Jednak musiałem zrezygnować, ponieważ studia same w sobie stanowią na tyle duże wyzwanie, zajmują na tyle dużo czasu, iż no nie byłem w stanie jeszcze dodać do tego tych dodatkowych kursów językowych. Na moim kierunku jest około trzydziestu osób. Większość stanowią Włosi, jednak są też osoby z Albanii, Chin, Bośni, no jestem też ja. Co ciekawe, jest tylko jedna osoba z obywatelstwem szwajcarskim. Poziom studentów jest wyrównany. Historie i wiek są zróżnicowane. Są osoby młodsze, świeżo po licencjacie, ale są też osoby bliżej trzydziestki, które mają już większe doświadczenie, a nawet jedna osoba po trzydziestce.
z bardzo dużym, bogatym doświadczeniem. To, co można zauważyć, to Włochów przyjeżdżających do Szwajcarii w poszukiwaniu pracy i lepszego poziomu życia. Jest to dla nich dość łatwa ścieżka, ponieważ pracy tutaj w kantonie Ticino albo Tessin jest dużo, a w kantonie tym właśnie mówi się po włosku, także nie istnieje dla nich bariera językowa, tak jak dla mnie. W Szwajcarii studia są o tyle wymagające, że generalnie mamy dwa podejścia do egzaminu z danego przedmiotu. Maks dwa podejścia. Jeśli nie zaliczymy za drugim razem, zostajemy na stałe wydaleni z uczelni i nie możemy aplikować ponownie na ten sam kierunek, na tej ani na żadnej innej uczelni w Szwajcarii. Jak wygląda życie w Szwajcarii? Tutaj mogę Wam powiedzieć, jak wygląda życie w Lugano. Lugano jest małym miasteczkiem otoczonym przez jeszcze kilka takich mniejszych miejscowości. Wygląda samo Lugano leży nad jeziorem, które też nazywa się Jezioro Lugano i otoczone jest górami. Tutaj jest taki obszar trochę jak północne Włochy pod kątem geograficznym. Wygląda Lugano wygląda jak bardzo bogate włoskie miasteczko. Architektura jest typowa dla Włoch, północnych Włoch, co wynika z tego, że dawno temu było to terytorium włoskie, należało do jednego z państw włoskich. Także jeśli ktoś jest fanem włoskiej kuchni, to na pewno tutaj będzie zadowolony, a nawet zachwycony. Jedzenie jest bardzo wysokiej jakości, nawet to tanie jedzenie, typu pizza, spaghetti, piadina, inne typowe włoskie potrawy. Może kebaby mogą rozczarować. Typowo włoskie jedzenie jest pyszne i nie kosztuje wiele więcej niż w Warszawie, a czasami nawet taniej. Oczywiście są tutaj również ekskluzywne restauracje, gdzie zapłacimy pięćset, tysiąc, tysiąc pięćset złotych za obiad dla dwóch osób. Natomiast również w Warszawie czy innych zamożnych miastach w świecie zachodnim można takie obiekty znaleźć. Jest to no, inne doświadczenie, to nie jest żywienie się na co dzień, to jest bardziej taka restauracja na specjalne okazje. Natomiast jest też dużo miejsc, gdzie idziemy zjeść po prostu, ponieważ Włosi często żywią się właśnie na mieście. Jeśli chodzi o mieszkanie, bo pewnie tego jesteście ciekawi, to jest jeden z głównych tematów związanych z imigracją. Gdy ktoś myśli o imigracji, zawsze no, kalkuluje tą dostępność mieszkań, koszty mieszkań i tak dalej. Pokoje można wynająć od pięciuset franków, czyli około dwa tysiące dwieście złotych po dzisiejszym kursie, do powiedzmy dziewięciuset franków, jeśli chodzi o bardzo duże pokoje w dobrym stanie, w dobrej lokalizacji. Takie bardzo nowoczesne. Od ośmiuset do tysiąca dwustu franków możemy wynająć skromną kawalerkę. Przyjmując tysiąc franków jest to cztery tysiące czterysta złotych, czyli zauważalnie drożej niż na przykład w Warszawie, ale nie trzykrotnie czy czterokrotnie drożej. Zwykle wszystko jest wliczone w cenę, prąd, woda i tak dalej. Bierzmy jednak poprawkę na to, że generalnie są to nieruchomości w dobrym stanie, przeciętnie lepszym niż te w Polsce. Pamiętajmy też, że koszty życia wynajmu w Zurychu czy w Genewie są zazwyczaj wyższe niż te w Lugano, tak, o dwadzieścia, nawet trzydzieści procent.
Jeśli chodzi o to, jak czujemy się pod kątem bezpieczeństwa, to jest tu bardzo bezpiecznie. Bezpieczniej niż w Polsce. Chodzenie po zmroku nie wzbudza niepokoju. Nie spotkałem tu ani jednego bezdomnego, ani menela na ulicy. Nie wiem, jak to działa, nie wiem, jak to osiągnięto. Słyszałem taką historię, że dostali oni bilet za granicę w jedną stronę, natomiast nie wiem, czy jest to historia prawdziwa. Natomiast generalnie czujemy się tutaj bardzo bezpiecznie. Jeśli chodzi o pracę, bo pewnie to ten temat również Was interesuje, to niestety na ten moment skupiam się wyłącznie na studiach, nie podejmuję tutaj pracy zarobkowej. Z opowieści Włochów, którzy pracowali tu przez jakiś czas, zrozumiałem, że nawet w prostych pracach, gdzie płaca oscyluje w okolicach lokalnej, zwyczajowej płacy minimalnej, możemy żyć na dobrym, jak na polskie poziomie, nawet bardzo dobrym. W Polsce za płacę minimalną bardzo ciężko może być przeżyć w niektórych miastach przy obecnych cenach wynajmu i, i w ogóle inflacji skumulowanej przez ostatnie lata. Natomiast tutaj możemy żyć na relatywnie dobrym poziomie, jeszcze odłożyć pieniądze, nawet powinno być nas stać na jakiś relatywnie tani samochód. Zarabiając średnią pensję, stać nas bez problemu na wynajem fajnego mieszkania, relatywnie dobry samochód, szczególnie gdy mieszkamy razem z partnerem czy partnerką, którzy również pracują. Wiadomo, życie w parze jest tańsze niż życie samemu. Warto tutaj powiedzieć trochę o ubezpieczeniach, bo Szwajcaria jest krajem ubezpieczalni między innymi. Odnośnie mieszkania może zdziwić Was fakt, że często wymagane jest od Was jako osób wynajmujących od kogoś mieszkanie, wymagane jest ubezpieczenie od odpowiedzialności cywilnej, trochę tak jak O C na samochód w Polsce. W razie uszkodzenia przez nas mieszkania, na przykład zalania, pożaru i innych uszkodzeń, ale również takich wypadków życia codziennego, na przykład jest tu dużo bardzo drogich samochodów, Ferrari, Lamborghini, McLareny, no właściwie widać je codziennie. Porsche, te dziewięćset jedenaście w różnych wersjach, no są tutaj tak popularne jak w Polsce Toyota Yaris czy Skoda Fabia. Także no, może nam się zdarzyć, że jadąc rowerem wjedziemy w taki drogi samochód, uszkodzimy mu zderzak czy karoserię, a takie koszty mogą iść w dziesiątki tysięcy franków, czy nawet setki tysięcy złotych. Takie ubezpieczenie kosztuje sto dwieście franków na rok, a i pokrywa ono większość kosztów w, w razie tego typu wypadków. Generalnie, jak powiedziałem, Szwajcaria jest krajem ubezpieczalni. Ludzie ubezpieczają się tutaj od wszystkiego, a oferta ubezpieczalni jest niezwykle szeroka. Można również ubezpieczyć się na przykład od kosztów związanych z obsługą prawną ewentualnych procesów sądowych. Jak wygląda kwestia, jeśli chodzi o porozumiewanie się i języki, komunikację?
Otóż moja znajomość włoskiego jest niestety na żenująco niskim poziomie, choć planuję ją poprawić w wakacje latem, to porozumiewam się praktycznie wyłącznie w języku angielskim. Znam tylko pojedyncze włoskie słowa, które pomagają mi dogadać się z kasjerką lub z ludźmi na ulicy, prosząc ich na przykład o zapalniczkę, bo jestem palaczem. Nie stanowi to jednak problemu. We wszystkich urzędach pracownicy biegle posługują się językiem angielskim i są życzliwi i pomocni. No, gdybyśmy chcieli znaleźć pracę w kantonie włoskim, no to prawdopodobnie ten język włoski na jakimś poziomie będzie już wymagany i jego brak będzie stanowić istotną przeszkodę. Co mogę powiedzieć o ludziach? To to, co bardzo mi się podoba, to codzienna życzliwość obcych ludzi napotkanych na ulicy. Nie ma chamstwa, które wyjątkowo denerwowało mnie w Polsce, szczególnie w stolicy, gdzie przypadkowo napotkani ludzie wyzywali mnie od chujów, pedałów, cweli i tak dalej. I to nie menele, ale osoby w koszuli czy garniturze, tylko dlatego, że zwróciłem im miejsce, że parkując swój pojazd zastawili mój samochód, uniemożliwiając mi wyjazd z miejsca parkingowego. O, Polska. Warto zaznaczyć, że mentalność ludzi żyjących tutaj w kantonie Ticino, we włoskim kantonie, gdzie obecnie żyję, jest znacznie odmienna od mentalności niemieckojęzycznych Szwajcarów, którzy stanowią większość populacji Szwajcarii. Generalnie są bardziej tacy niemieccy, sztywni, formalni, zdaniem niektórych również dość ksenofobiczni i nieprzychylnie nastawieni do imigrantów, szczególnie tych nieznających lokalnego dialektu języka niemieckiego. Otóż sama znajomość języka niemieckiego, owszem, jest potrzebna do komunikacji tam, jednak nie łudźcie się, iż ona jest wystarczająca. Niestety język niemiecki ma to do siebie, iż lokalnie występują w nim różne dialekty i ma to miejsce również w Szwajcarii. Także podsumowując, doświadczenia osób żyjących w tamtych kantonach, które stanowią większość populacji terytorium Szwajcarii, będą zdecydowanie odmienne, podobnie zresztą z ludźmi żyjącymi w kantonach francuskojęzycznych, gdzie pewnie spotkamy się z notorycznymi odmowami porozumiewania się w jakimkolwiek innym języku niż francuski, czyli jedyny słuszny, najpiękniejszy język zdaniem Francuzów. Jeśli ktoś próbował się kiedyś porozumieć z Francuzem, to pewnie wie doskonale, co mam na myśli. Czy polecam Szwajcarię jako miejsce do życia? Na ten moment z moimi obecnymi doświadczeniami tak. Jest to kraj bezpieczny, emigracja jest relatywnie łatwa, tylko niewiele trudniejsza niż na przykład do Niemiec, czy do Francji, czy w ogóle w ramach Unii Europejskiej. Jeśli chcemy przyjechać na studia lub znajdziemy ofertę pracy. Zarobki i poziom życia są wysokie. Niektórzy przyjeżdżają tutaj na pięć, dziesięć, piętnaście lat, żeby się po prostu dorobić, a potem wrócić do swojego kraju, zbudować sobie dom i żyć na wysokim poziomie przez resztę życia ze zgromadzonych wtedy oszczędności, czasami jeszcze wykonując jakąś lekką pracę w swojej dawnej ojczyźnie, czasami zupełnie będąc na emeryturze, jeśli udało im się odłożyć wystarczająco dużo pieniędzy, jeżeli mieli w Szwajcarii na przykład bardzo dobrze płatną pracę.
Kto znajdzie tutaj zatrudnienie? Dużo jest ofert pracy dla informatyków, szczególnie doświadczonych specjalistów w pożądanych obecnie technologiach. Znajdzie się też dużo ofert pracy dla osób związanych z finansami, a szczególnie bankowością, ubezpieczeniami, fintechami. Pracę powinni znaleźć również inżynierowie czy chemicy. Spotkałem tutaj dwóch Polaków. Jeden był informatykiem pracującym w Zurychu, drugi przyjechał na staż, gdzie pracował jako technik żywności i po tym stażu zaproponowano mu pracę. Jednak ze względu na sytuację osobistą zdecydował się wrócić do Polski. Natomiast jak widzicie na tych dwóch przykładach, to znalezienie tej pracy jest możliwe. Tamta osoba rozmawiała po włosku, ta, która do-, dostała ten staż. Ten informatyk, z którym rozmawiałem, operował wyłącznie językiem angielskim. Naturalnie znacznie ciężej będzie znaleźć nam pracę bez dobrej znajomości lokalnego języka, zwykle niemieckiego, gdyż tak jak powiedziałem, niemieckojęzyczni Szwajcarzy stanowią ogromną większość populacji. Jednak z samym angielskim, szczególnie w Zurychu, ale możemy też próbować w innych miastach, ale szczególnie w Zurychu jest to możliwe właśnie w tych, powiedzmy, bardziej międzynarodowych profesjach jak informatyk, finansista, menedżer jakiejś korporacji, analityk i tak dalej. Czy chciałbym zostać na stałe w Szwajcarii po studiach? Na ten moment nie wiem. Wprawdzie podoba mi się tutaj, jednak kusi mnie również wizja życia w Australii lub Nowej Zelandii. Życie tam byłoby o tyle łatwiejsze, że moja znajomość języka angielskiego stawiałaby mnie w dużo lepszej sytuacji niż nieznajomość lokalnych języków w Szwajcarii. Przez to dużo szybciej i lepiej zintegrowałbym się z lokalnym społeczeństwem. To, czego bardzo brakuje żyjąc w innym kraju, to znajomi, przyjaciele. No, znajomości możemy nawiązać, ale ciężko nawiązać przyjaźń jakąś, stworzyć jakąś zażyłą relację. Odnośnie Australii lub Nowej Zelandii, te dwa wspomniane kraje oferują też dość szybką ścieżkę do obywatelstwa. Również możemy mówić o wysokim poziomu, poziomie życia oraz bardzo atrakcyjnym klimacie, który, jak zauważyłem, ma ogromny wpływ na samopoczucie, zdrowie psychiczne i ogólne zadowolenie z życia. Szwajcaria natomiast, no, klimat może nie jest zły, jest dość podobny do Polski, z wyjątkiem właśnie tego włoskiego kantonu, który ma klimat bardziej jak północne Włochy. Tutaj w tym rejonie generalnie nie ma śniegu w zimie w miastach, przez co można zaobserwować bardzo stare samochody, które po prostu jeszcze nie zardzewiały, bo nie było soli na drogach. Taka ciekawostka. Także to tyle, jeśli chodzi o dziś. Mam nadzieję, że to krótkie podsumowanie moich dotychczasowych miesięcy w Szwajcarii zainteresowało Was, będzie dla Was w jakiś sposób pomocne. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie Szwajcarii, odnośnie moich doświadczeń, napiszcie proszę w komentarzach, będę starał się na nie odpowiedzieć, na, odpowiadać na bieżąco. To tyle. Z tej strony BandanaTrader. Trzymajcie się, cześć.